Bracia, słyszy się powszechnie o rozpuście między wami i to o takiej rozpuście, jaka się nie zdarza nawet wśród pogan, mianowicie, że ktoś żyje z żoną swojego ojca. A wy unieśliście się pychą, zamiast z ubolewaniem żądać, by usunięto spośród was tego, który się dopuścił wspomnianego czynu. Ja zaś, nieobecny wprawdzie ciałem, ale obecny duchem, już potępiłem, tak jakbym był wśród was, sprawcę owego przestępstwa. Przeto wy, zebrawszy się razem w imię Pana naszego Jezusa w łączności z duchem moim i z mocą Pana naszego Jezusa, wydajcie takiego szatanowi na zatracenie ciała, lecz ku ratunkowi jego ducha w dzień Pana Jezusa. Wcale nie macie się czym szczycić. Czyż nie wiecie, że odrobina kwasu całe ciasto zakwasza? Wyrzućcie więc stary kwas, abyście się stali nowym ciastem, bo przecież przaśni jesteście. Chrystus bowiem został złożony w ofierze jako nasza pascha. Tak przeto odprawiajmy święto nasze, nie przy użyciu starego kwasu złości i przewrotności, lecz na przaśnym chlebie czystości i prawdy. Moi kochani, pamiętam, jak przed wielu laty świętej pamięci ksiądz profesor Pytel mówił, że jest potrzebny jakiś kapłan czy biskup, który by czystym sercem mógł powiedzieć właśnie to, do czego tutaj nawołuje dzisiaj święty Paweł, ażeby mógł jasno powiedzieć i wytknąć grzechy ludzi Kościoła, po to, by te grzechy ujawnione jasno potępiały grzeszne czyny. Tak, ażeby sprawców tych czynów, jak mówi tutaj święty Paweł, wydać szatanowi dla zatraty ciała, ale ku ratunkowi ducha. Święty Paweł mówi, że będąc we wspólnocie Kościoła, Bóg udziela nam błogosławieństwa, sprawia, że wspólnota żyje, cieszy się powodzeniem, to znaczy głoszenie Ewangelii obdarza ludzi chwałą i mogą postępować za Chrystusem. Kiedy jednak nie odcina się od grzechu, no to wówczas całe ciasto zostaje zakwaszone i tracimy Boże błogosławieństwo. I to wydanie szatanowi to jest po prostu złożenie na barki tego, który się dopuścił złego czynu, konsekwencji tego, co zrobił. Ale po to, by w tym utrudzeniu mógł podjąć to jako pokutę i zadośćuczynienie ku poprawie swojego życia. I to jest wzór, który nam święty Paweł zostawia, tak abyśmy tak właśnie postępowali. Cieszyli się błogosławieństwem Pana, radowali się, że należymy do Kościoła, który jest niepokalaną oblubienicą Chrystusa. Ale widać to wtedy, kiedy na co dzień kierujemy się czystością i prawdą. Co daj nam, Panie Boże. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.